Moi mili Państwo, witam Was dzisiaj opierając się o maskę prawie nowego Wartburga, ponieważ jest to model trzysta pięćdziesiąt trzy z przebiegiem stu siedemnastu kilometrów. Samochód fabrycznie nowy, można powiedzieć nierejestrowany, więc taki cukiereczek trafił do naszej oferty. I moi drodzy, dzisiaj w filmie wprawdzie nie będzie o nim, ale na wstępie chciałem Wam go pokazać, ponieważ zbliżają się targi Retro Motor Show w Poznaniu. I oczywiście na tych targach będziemy i ten Wartburg, moi drodzy, tam również będzie, więc jeśli będziecie chcieli sobie zobaczyć nowego Wartburga, to serdecznie zapraszam Was właśnie na Retro Motor Show do Poznania, dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego pierwszego września. Będziemy tam mieć swoje stoisko. Mega ciekawi ludzie, mega dużo ciekawych samochodów, motocykli, które możecie kupić oczywiście lub też tylko obejrzeć, jeśli chcecie. Będą fajni ludzie, tak jak mówię, więc możecie ich również poznać, więc zapraszamy Was serdecznie na targi Retro Motor Show Poznań. dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego pierwszego. W opisie macie link do strony, gdzie możecie sobie kupić bilety, żeby potem nie kwitnąć w kolejkach. Ale moi drodzy, dzisiaj nie o tym, ponieważ dzisiaj czekają na nas motocykle do rozładunku i czeka na nas również Piotrek Karaś z Moto Family. Piotrek, dzięki wielkie, że do nas przyjechałeś, że poświęciłeś swój czas, ponieważ dzisiaj będziemy chcieli opowiedzieć troszeczkę widzom o tych motocyklach, które są na lawecie, a kto jak kto zna się na nich, jak nie ty, tak?
Tak mówią.
Tak mówią, więc zaraz będziemy sobie opowiadać właśnie o tych motocyklach. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, komentujcie, zostawiajcie lajki, no i lecimy ze ściąganiem. Piotrek, tak wstępnie, jak się przyglądnąłeś, to jak oceniasz motocykle?
<clears throat> Oceniam, że są wykonane bardzo pieczołowicie i rzeczywiście wyglądają no znakomicie.
Powiedz mi tak, bo e, w zasadzie mamy tutaj cztery sztuki, tak kolekcjonerska, jakbyś miał powiedzieć, to który taki najbardziej może być poszukiwany i cenny? Jakbyś miał typować, który się pierwszy sprzeda? Pokusisz się o jakieś stwierdzenia, czy nie?
Eee, nie polecę ten, yy, nie powiem, że S H L K, ponieważ to był y, motocykl już produkowany seryjnie.
No.
Powiedziałbym, że ta W F M K.
W F M K?
No tak, ze względu na ten na ciekawy rocznik, pięćdziesiąty ósmy, ponieważ w tym roku wyprodukowano stutysięczny egzemplarz.
No. Okej.
A ten model, z tego co patrzyłem, ma numer sto trzydzieści trzy tysiące, więc tak naprawdę nie za bardzo odbiega od tego numeru.
No mi też się osobiście ten motocykl podoba, kolor. Myślę, że jest również fajnie wykonany i to, co właściciel mi podkreślał, e, i myślę, że ty też potwierdzisz, mówił, że tutaj siedzisko jest jeszcze nigdy nie robione, że było za założone oryginalne, nie odrestaurowywane.
No,
Spotkałeś się w ogóle kiedyś z W F M K, z oryginalnym siedzeniem?
e, szczerze mówiąc nie.
O, zobaczcie jeszcze kto przyjechał. Łukasz z akumulatorami.
Szczerze mówiąc nie. Dopiero teraz zwróciłem uwagę, że rzeczywiście nity i szwy są jeszcze oryginalne, że rzeczywiście.
No.
Ciężko uwierzyć, że to siedzenie ma ponad sześćdziesiąt lat.
Tych pasów jest mnóstwo, ponieważ nie ma nic gorszego niż źle spiąć motocykle i cały czas na trasie oglądać się do tyłu. Czy się to nie wysypuje, nie telepie, nie telepoce.
A jak są dobrze spięte i mamy pewność, że się nie wywrócą, to jedzie się zupełnie, zupełnie przyjemniej. Także co, pierwsza jawka zrzucona. Powiem Ci, wczoraj z właścicielem próbowaliśmy ją odpalić,
Ale nie chciała gadać?
ale nie chciała gadać, więc, więc wiesz, wtedy mieliśmy już pewność, że to na pewno Jawa, a nie, że tylko ma tabliczkę z Jawy.
Czekaj.
<laughs> I pierwsza przejażdżka na Jawie. Sen na Jawie. Dobra, udało się. Chodźmy tutaj na chwilę do nas, bo będziemy sobie je tutaj ustawiać. Jak widzicie tutaj, jeśli chodzi o motocykle, to sporo się dzieje. O, ta Jawa w ogóle nie ma skrętu, ty.
Ona tak ma.
Tak? Masakrycznie mały skręt w tej Jawie jest, powiem wam. Ale miałem kilka pytań ostatnio właśnie o taką Jawę, więc jestem dobrej myśli. Bardzo ładnie wyglądający motocykl na pierwszy rzut oka, nie?
Tak.
E, powiedz mi tak, jakieś detale, które ci się tutaj rzucają w oczy, jak myślisz, to jest oryginał z jednego kawałka?
Yy, uważam, że tak, ale w mojej ocenie, bo patrząc na rocznik, ona jest rocznik siedemdziesiąty ósmy bodaj, tak, jak dobrze czytam, tak, siedemdziesiąty ósmy, że wydaje mi się, że w tych rocznikach tłumik już powinien być taki jak w Mustangu.
E, no.
Yy, co poza tym, no jeszcze jak zerknąłem pod kokon, to widzę, że amortyzatory też są założone od Mustanga, chociaż e, znając kulturę montowania tych motorowerów w ówczesnej Czechosłowacji, nie jestem w stanie się zdziwić, jeżeli to są monto-, jeżeli te amortyzatory były montowane oryginalnie.
Mhm, mhm, rozumiem.
Ale myślę, że powinny być szklankowe, nie z otwartymi sprężynami i malowane w kolor nadwozia.
Dobra, rozumiem, okej. Całość Jawy wygląda bardzo ładnie. Przede wszystkim jest dobrze zrobiona. Ona była wykonywana u pana Piotra Kawałka, jej renowacja. Oldtimer Bazar, tak? Dobrze, dobrze to wymawiam.
E, tak, tak, z Ros-, w Wroc-, w Wrocławiu.
Tak, więc wygląda naprawdę świetnie. Jest tutaj takie drobne uszkodzenie, zobaczcie na tym właśnie kokonie tutaj z przodu, na pokrywie przedniej, e, ponieważ gdzieś tutaj właścicielowi, od którego te motocykle mamy na sprzedaż, coś spadło na nią, więc lekko ją obiło. Zrobimy tutaj drobną zapraweczkę, tak żeby się to mocno nie rzucało w oczy. No i co? No i musimy ją oczywiście odpalić, tak? Ponieważ tak jak mówię, wczoraj odpalaliśmy ją z właścicielem i niestety mm, ta sztuka nam się nie udała. Zobaczcie, nowe oponki Heidenau, więc wszystko pięknie wygląda. Klosze widzę tutaj jeszcze oryginałki. Więc naprawdę fajnie, ze smakiem zrobiony motocykl i będzie, myślę, ozdobą niejednej kolekcji. Nawet jakby go gdzieś w takim biurze postawić, nie? Czy, czy w jakiejś restauracji, to myślę, że
Nawet gdzie, czy w restauracji, no bo rzeczywiście, one rzeczywiście przyciągają wyglądem.
no i, i, i świetnie to wygląda, więc moi drodzy, Jawa pierwsza wylądowała na hali. Mamy zaliczoną, więc tak wygląda. Oczywiście, jeśli będziecie chcieli więcej o niej szczegółów, to chętnie Wam podamy. Piotrek, lecimy dalej. Co tam mamy następnego? W S K.
W S K to nie jest garbus.
Garbuska.
Oj, kolego, to nie jest garbuska.
Co, nie?
To jest M zero sześć B jeden. Czyli jeszcze, jeszcze jest tak zwan-, tak zwana dwuramówka kołyska.
Okej. Jeszcze coś innego. Okej. Czyli od garbuski, nie wiem, wcześniejsza, późniejsza, jak to wygląda?
Wcześniejsza.
Okej, wcześniejsza. Można powiedzieć bardziej unikatowa.
Bardziej unikatowa, tak.
O, co cena w górę, moi drodzy, cena w górę. Zobaczcie, tam przyjechał Łukasz, montuje akumulator. Oczywiście jak zawsze niezawodny, ponieważ zadzwoniliśmy do niego o której? O siódmej trzydzieści. Łukasz, przywieź akumulator, bo Wartburg nie ma. No i co? Godzinka później akumulatorek już siedzi, więc jeśli będziecie chcieli akumulatory w okolicach Świątnik, to piszcie do tego człowieka, oczywiście numer Wam się wyświetla. A my sobie, Łukasz, ściągamy dalej.
Ale czekaj. Jedno sprostowanie muszę rzeczywiście dodać.
No.
Teraz zauważyłem na te pokrywy boczne, że jest to model Z dwa, czyli jeszcze wcześniejszy od B jeden.
No. Jeszcze wcześniejszy od B jeden?
Tak, B jeden miały te, tą różnicę, który to jest rocznik sześćdziesiąty trzeci, tak.
No. Tak.
Yy, bo tak naprawdę B jeden były produkowane, jak się nie mylę, od sześćdziesiątego szóstego.
Tak.
Różniły się tym, że miały już tu pokrywę gaźnika tą zamkniętą.
Mhm. A tutaj mamy faktycznie M zero sześć Z dwa na tabliczce znamionowej oznaczenie.
Tak.
Dobra. To mamy już rozpięte. Więc czas na pierwszą przejażdżkę W S ką na krakowskiej ziemi. Uwaga. Byłby ja, jakbym spadł. Wyświetlenia by przebiły sufit. <laughs> Dobra, Piotrek, to co? Może spróbuj ją odpalić? Ty wiesz, jak to się robi.
Tak.
Przede wszystkim zapłon. O, widzicie.
Wyłączyć.
A, wyłączyłeś najpierw.
Pierwsze było. Najpierw wyłączyłem. Pierwsze trzeba.
Dobra, to zaraz, to zaraz zobaczymy, czy Piotrek wdał się w Sławka i, i będzie pamiętał, żeby wyłączyć zapłon, czy nie.
Paliwo leci. Paliwo leci, trzeba podpomp-, na-, napompować komorę pływakową gaźnika.
Tak, przelało się.
Dobrze, w takim razie bez zapłonu. Dwa, trzy razy z otwartym gazem. No i chwila prawdy. No właśnie.
O.
A za drugim razem złapała.
Za drugim. Ale ładnie chodzi.
Musi się zagrzać jeszcze.
Tutaj, Regina, zobacz. Łukasz, chodź zrobisz inhalację. Jak w Ciechocinku w sanatorium. A! Pachnie, nie? <laughs> Jarzy się światło?
Jarzy się.
Zrób rundę po placu, nie krępuj się.
A!
Czyń honory. Pasuje ci.
Nawet.
O, szedł, moi drodzy. Zobaczcie, jak ona mu pasuje.
O.
Podnóżka nie odbija do samej góry chyba.
Właśnie tak, zauważyłem.
O, teraz.
Ale poza tym chodzi jak W S K, czyli wy... wybornie.
Pokaż jeszcze sekundę.
No.
Ja spróbuję się przejechać jeszcze.
Pewnie.
A tutaj jeszcze powiedz mi, te manetki właśnie były tak połączone z kierownicą?
Tak.
Ciekawe. Fajnie sprzęgiełko nie ciągnie. Chodzi jak rakieta. I kolejny motocykl ląduje na hali. A powiedz mi, Piotrek, jak tutaj patrzyłeś na te detale, to tutaj mówisz, że wszystko jest w miarę zgodne, tak? Jeśli chodzi...
Powiem ci tak, jeśli miałbym być już bardzo purystą, tak jak mój brat, no to zauważyłem, że gaźnik nie jest oryginalny.
No. Tak?
Tak, że gaźnik jest już zamiennik, ale poza tym, tak jak go oglądałem wcześniej, w mojej ocenie wszystko się zgadza i jest zgodny z oryginałem.
Mhm. No faktycznie ten gaźnik taki za ładny, nie?
Tak.
Jak na tamte lata. Ale całkiem przyjemnie chodzi na tym gaźniku, więc...
No, ważne, że chodzi właśnie.
Dokładnie tak.
Wiemy jak, znaczy, no wiem z doświadczenia, jak to z gaźnikami w W S kach.
No, różnie bywa, tak.
No, różnie bywa.
Dobra, Piotrek, lecimy dalej. Co tam mamy teraz? W F M-kę, tak? To W F M-kę ściągamy.
Także w mojej ocenie, w mojej ocenie najcieka-, najciekawsza z tej całej czwórki.
I ona, powiem ci, też wczoraj paliła, więc zaraz będziesz miał okazję ją pou-, poupalać przed halą.
No, bardzo chętnie.
Dawaj, Piotrek, chwyć się roboty. Odpinaj te pasy.
Nie będę się migał, nie, nie powiem, że nie umiem.
<laughs> To się zaraz okaże.
Tak to jest, że u nas w warsztacie jako jedyny z całej trójki umiem zapinać i rozpinać pasy.
M zero sześć. Rocznik pięćdziesiąty ósmy.
Tak.
Dobra, dziękuję ci bardzo, że przyjechałeś. To tam wyślij, że fakturkę y, z tym i, i opłatę. Dobra, fajnie. Dzięki wielkie. Kurde, ale powiem ci, ten kolor robi wrażenie, nie?
Wi-
Zazwyczaj te motocykle takie ciemne, czarne, szare. A tutaj taka wisienka, to powiem ci, kurde, kolejny plus tego motocykla.
Wisienka bardzo ładna.
Dobra. To odstawiam ci ją i też możesz sobie spróbować zapalić.
Mhm.
Zobaczymy, jak będzie w tym wypadku.
Ta sama procedura, tylko tu jest, o, ciekawy jest kranik starego typu, że tak jest zamknięty, tak jest otwarty i się leje, a tak jest na rezerwie.
A, tak, tak, no. Widzisz, tutaj ten gaźnik wygląda już na stary, nie?
O, widzę, że coś na stary, ale widzę, że coś tu przecieka właśnie przy gaźniku, może dlatego miałeś tą plamę.
Dlatego, dlatego pewnie gdzieś tam jakieś paliwo się wylało, bo tutaj przy wężu się leje, tak?
Tu no widzę, że właśnie tu delikatnie przy wejściu do gaźnika coś się leje.
Tak. Dobra.
Tak samo ją pompujemy
Kurde, ale ładny motor.
i nie gramy na keyboardzie jak niektórzy,
<laughs> Bo się przedziurawi pływak, nie?
bo się można przedziurawić w pływach, tak.
Ale to myślę, że każdy popełniał ten kiedyś, kiedyś ten błąd.
Tak, Każdy się uczy i tak samo.
To dopiero jak widzowie go poprawili w komentarzach, to <laughs> się nauczył.
No. Wyłączamy zapłon, kopniemy go ze dwa, trzy, cztery razy dla pewności. Zapalił od pierwszego.
W F M K za pierwszym.
Ale ten dźwięk.
No, zupełnie inny.
No.
Chodźcie zobaczyć, moi drodzy, jaki tutaj jest wydech. Rakieta.
Rybka, tak zwana.
Tak się nazywa rybka?
Tak.
Zobaczcie, jaki ładny. Kojarzy mi się z autem Elvisa, z Cadillaciem, ponieważ również miał takie skrzydła z boku.
Płetwy, tak, skrzydła.
Dobra, Piotrek, jak chcesz, to sobie zrób rundkę.
A, pewnie.
Ale piękny, piękna maszyna.
Wygodna.
Super wygląda. Mało powietrza ma w kole. To trzeba na pewno uzupełnić. Właściciel chciał wczoraj uzupełnić, ale powiedziałem, że zrobimy to sami.
Wybornie.
Tylko musimy dopompować powietrza, bo ma mega, mega mało.
Właśnie czułem.
Daj teraz ja spróbuję. Pierwszy przejazd na W F M C.
Spróbuj, że tak jest.
O, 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 o.
Oj, gaźnik do regulacji.
Standardowa procedura. Zestaw startowy. Albo się paliwo kończy.
Albo się paliwo kończy. Nie wiadomo.
Dobra, wstawiamy. I tutaj jak, jak się wydaje, szczegóły, detale.
Mm, nie widzę żadnych... Niezgo- nie widzę odstępstw i niezgodności.
Odstępstw. Fajnie.
Fajny, fajnie odrestaurowano, rzeczywiście widać, że z dbałością o oryginalne szczegóły. Zwłaszcza ta kanapa jest fajna, która jest, tak jak mówi, wspominałeś, jest nigdy, nigdy nie była restaurowana.
Ciekawy akcent, nie?
Bardzo ciekawe.
Że ten materiał tyle lat przetrwał. Dobra, W F M K ląduje na hali. I pozostał nam ostatni motocykl, czyli motocykl S H L M zero dwa, rocznik pięćdziesiąty pierwszy.
E zero cztery.
Przepraszam, M zero cztery, rocznik pięćdziesiąty pierwszy. Chcielibyśmy, żeby to była zero dwa. <laughs> Bo wtedy byłaby jedynka z przodu i dwa zero i, i przynajmniej pięć zero.
Wtedy by była... No... Tak, pięć zero.
To, co mi się najbardziej podoba, Piotrek, w tej S H L C, to jest kolorystyka tego siedzenia. Nie wiem czemu, ale po prostu jest mega, mega zarąbiste. I w ogóle zobaczcie, to wszystko, ta skóra tutaj, która jest, taka cięta po prostu jak siekierą. Te szwy, które widać, że były robione ręcznie, to wygląda naprawdę przepięknie. I tutaj podobnie lekko przecieka, lekko przecieka, e, kranik, ale widzę, że jest taki sam jak w W F M C.
Tak.
Albo podobny. W ogóle, moi drodzy, spójrzcie tutaj, te detale. Ta gwiazdeczka tutaj pod nakrętką. Kalamitki, w ogóle to wszystko jest smarowane na tym. To jest wahacz, nie?
Tak.
Taki na sprężynie.
To jest wahacz taki.
Coś niesamowitego.
Nawet fajne opony jakieś ktoś znalazł oryginalne.
Tak.
Patrz, szparunki na kołach.
No.
Piękne.
Tak, robi, robi robotę.
Dzisiaj, dzisiaj już tak nikt, nikt tego nie robi.
Mhm. Mega. Dobra, próbujemy ją palić, bo ona też była na chodzie. A tym bym się bardzo chciał przejechać. To jest pojemność sto dwadzieścia pięć, tak?
Yy, sto dwadzieścia pięć, powiem Ci ja też, bo M zero dwa nie, nie miałem okazji.
No.
Dlatego, bo to był motor, który miał być wystawowy, który robiliśmy, ten M zero dwa i był tylko raz odpalany, później został osuszony
No. No.
silnik, osuszony gaźnik, no i już.
Trzeba chyba będziesz musiał tam raz zlać.
Tak, czekaj, rozepnę ten w takim razie.
O, to już czuję, że hamowania prawie z przodu nie ma. Tylny działa, dobra, więc, więc się nie zabijemy.
Tylny moc, tylny mocny.
Wow. Kurde, jakie siedzenie, chłopie. <laughs> Szok. O! Dobra, próbuj.
Czekaj, to, to już jest coś, coś pięknego. To już z szacunkiem podchodzę do tego. Tak jak mówię, nigdy nie miałem okazji, także mogę powiedzieć, że jako pierwszy z Moto Family mam okazję się przejechać starym S H L-ką. No, o dziwo nie.
O, chyba jest włączony jednak.
Chyba jest włączony, ale daje znaki życia.
Coś jej się chce.
Coś się chce. Mhm.
Spróbuj ją jeszcze przypompować.
No, spróbuję go jeszcze właśnie przelać porządnie.
I próba. Bez gazu może. A. O ty draniu.
No, ewidentnie musiałem go zalać.
No czekaj, zobaczymy. Musimy ją odpalić, tyle wam powiem. <laughs> Cały czas mnie niepokoi, czy to paliwo leci.
Leci, na pewno.
Leci, nie? Bo jest, jest kropka.
Jest w wę-, w wężyku jest.
Dobra, to poczekaj.
Mhm.
Weźmiemy jakiegoś klucza. To jest zwykłe dwadzieścia jeden czy szesnaście? dwadzieścia jeden.
Yy.
Tak.
No tak, dwadzieścia jeden typowo.
Stąd widzę, że sorna.
O, panie, mokra i czarna. Idę zobaczyć.
Okej.
Parirurira.
Jeśli nie, to tą przetrzyj.
Nie, po wytarciu jest jak nowa.
No to dobrze. Nie, zauważę, nie wiem, ona była dobrze dokręcona?
Tak, tak. Był opór duży, wiesz?
Widzę, że to... Okej, widzę, że tu tak za przeproszeniem zażygane trochę jest wokół koło tej świecy.
Dobra.
To...
I teraz tak poczekaj. Nic.
Mm, jeśli masz inną świecę, to możemy spróbować.
A jakby świeca padła, to by było śmiesznie. Pokaż mi tamtą świecę na chwilę. Nie, to jest zupełnie inna, ale chociaż zobaczymy tylko, czy jest ta iskra na drugiej świecy.
Jeżeli nie ma, no to...
Patrzaj.
No. Ciemność.
A teraz?
Ciemność. Ciemność.
Cały czas?
Cały czas. Stracił iskrę. Straciła chęć.
Chyba że tamta świeca też jest padnięta.
Nie, nie wydaje mi się, skoro już na dwóch nie działa, no to znaczy, że jest jakiś problem ze zapłonem.
<laughs> Czekaj, ja zobaczę czy to, bo w sumie tamtą świecę też kiedyś z jakiegoś powodu musiałem odłożyć na półkę.
No to zobaczymy.
Tu jest nowa.
Nowa świeca. Mówisz do trzech razy sztuka? Tu już jest iskra.
No. <laughs> Widzisz?
A jednak.
A jednak, panie. Dwa razy się zastanówcie, zanim kupicie klasyka. Albo i trzy.
Albo i trzy.
Kurde, wiesz, tak z wyczuciem chcę to dokręcić, żeby nie narobić jakiegoś dziadostwa.
No to czyń honory, proszę.
O kurde. Żyjesz? Operator nam się wykrzaczył. <laughs>
Motor żyje. Nie ma regulacji. Zablokowana regulacja jest powietrza, widzisz?
No. Dobra, niech chwilę pochodzi.
Ale jakaś... Tak.
Pum, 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 pum. Do walca, zapraszamy. Tutaj też jest ta rybka z tyłu.
Tak.
Piękne oponki, szparunki. Tak jak zauważyłeś, szparunki nawet na obręczach, nie?
Tak.
Siadaj, to jedzie pierwszy.
O! Dziękuję. Ale jest sztywny.
O! Powiem ci, to już jest doświadczenie z jazdy niespotykane. Przejedź, nie pożałujesz.
Ja. Rok pięćdziesiąty pierwszy. Siadam i jadę na zakupy. Ale w ogóle jaka pozycja za kierownicą.
Tak.
Ej Piotrek, powiem ci tak, jak siadam na nią, to wiesz co, od razu bym chciał mieć, wiesz, ten taki kask z tym kapturem.
Eee, że tak powiem, tak dostojnie się siedzi na tym.
Nie?
No.
Tak, kask z kapturem. A tu jest światło, zobacz, tu się włącza światło.
Tak.
A więc ona zapłon ma prawdopodobnie cały czas włączony, a tym się go gasi po prostu i się rozłącza ten zapłon, nie?
Dokładnie tak.
Ale powiem ci tak, od razu bym chciał mieć piękne rękawice, kask z kapturem, nie? Jakiś płaszcz i jedziesz.
Yy, tak, ale powiem ci, ta, ta pozycja za kierownicą jest super, naprawdę.
<laughs> Zarąbisty motocykl. No, naprawdę niesłychana. Także co, Piotrek, mamy wszystkie ściągnięte.
Yy, tak.
Myślę, że... Myślę, że całkiem fajną kolekcję można z tych motocykli stworzyć, którą dzisiaj tutaj przywieźliśmy.
Yy, tak, naprawdę fajną kolekcję.
Te trzy przynajmniej, polskie.
I jedno czechosłowackie.
No.
No, widzę, że masz piękną kolekcję też D D R-owskich.
Jest, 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 tak.
A sto pięćdziesiąt mi brakuje. T, E T Z, E T Z-ki.
T S-ki? A, E T Z-ki, to E T Z-ka sprzedała, no, no tak. Była, ale się sprzedała.
T S K, T S K jest. T S K pamiętam, trochę na niej pojeździłem.
No.
Że tak powiem, leczyłem stres przedślubny.
<laughs> A, właśnie, moi drodzy, bo się Piotrek się ożenił, także, także chodź tutaj, Piotrek, żeby było widać fajnie motocykle.
Na niej.
Także gratulujemy Ci oczywiście na nowej drodze życia i wszystkiego dobrego.
A dziękuję bardzo.
Dzięki, że do nas przyjechałeś i troszkę nam po nich poopowiadałeś.
Dziękuję bardzo.
E, myślę, że dla Ciebie też było to przyjemne.
E, bardzo. Tak, mówi się, że mamy z tym styczność na co dzień, chociaż z taką S H R-ką. No nie.
No. Super, moi drodzy, więc zachęcam Was do zostawienia kciuka w górę. Skomentujcie proszę film, napiszcie, jak Wam się podoba. Jeśli jesteście zainteresowani którymś z tych motocykli, to oczywiście zapraszamy Was do kontaktu. Zasubskrybujcie kanał. No i moi drodzy, mam nadzieję, że spotkamy się na targach Retro Motor Show w Poznaniu. Będziemy mieć jeszcze dla Was dużo niespodzianek przed tym właśnie wydarzeniem, ale powolutku, powolutku. Będzie dobrze. Pozdro!